Cześć! Czasem na zawodowej drodze bardzo przydaje się jakiś drogowskaz. I dzisiaj przyjrzymy się właśnie czemuś takiemu. Usłudze konsultacyjnej dla osób, które myślą o nowej ścieżce kariery, szczególnie w świecie wirtualnej asysty. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Wszystko zaczyna się właśnie od tego jednego bardzo mocnego pytania. To ono jest często taką iskrą, która zapala myśl o zmianie i jest punktem wyjścia dla całej tej historii. Dobra, ale zanim przejdziemy do jakichkolwiek rozwiązań, warto zrozumieć, co tak naprawdę kryje się za tym poczuciem utknięcia. Bo to jest coś znacznie więcej niż zwykła nuda w pracy. To cała mieszanka różnych, frustrujących emocji. Pierwszy element to wszechobecny chaos. Takie poczucie przytłoczenia codziennymi obowiązkami, gdzie każdy dzień wygląda praktycznie tak samo i brakuje w nim jakiegoś porządku, jakiejś przestrzeni na myślenia o czymś więcej. A to, no cóż, prowadzi nas prosto do kolejnego problemu. Totalnego braku czasu dla siebie. Kiedy obowiązki w pracy, w domu, przy rodzinie pochłaniają całą energię, to znalezienie choćby chwili na własne potrzeby czy rozwój wydaje się po prostu nierealne. I wreszcie ten wewnętrzny głos krytyka. To poczucie, że w żadnej z ról, czy to w pracy, czy w domu, a już zwłaszcza w roli mamy, nie jest się wystarczająco dobrą. Ciągła presja i te ciągłe wątpliwości we własne siły. Taki stan często prowadzi do paraliżu, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, a podsycają go kluczowe pytania, które po prostu zostają bez odpowiedzi. I to one najczęściej blokują nas przed zrobieniem jakiegokolwiek kroku. To jest to fundamentalne pytanie. Pojawia się pomysł na nową drogę, ale zaraz za nim idzie wątpliwość, czy to na pewno jest dla mnie? Czy taki model pracy pasuje do mojego temperamentu i mojego stylu życia? No dobrze, ale nawet jeśli odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi tak, to pojawia się kolejna ogromna bariera. Okej, jest chęć, ale od czego konkretnie zacząć? Co jest tym pierwszym małym krokiem, który trzeba wykonać? I właśnie ten brak jasności często sprawia, że w ogóle nie ruszamy z miejsca. A to, słuchajcie, to jest kluczowa obawa dla naprawdę wielu osób. Czy tę nową ścieżkę zawodową, która przecież wymaga i nauki, i zaangażowania, da się jakoś połączyć z byciem obecną mamą? Czy jedno nie odbędzie się przypadkiem kosztem drugiego? I tu właśnie na scenę wkracza rozwiązanie, które zostało zaprojektowane, żeby odpowiedzieć na te wszystkie pytania. Mowa o Twoim wsparciu na starcie, czyli konsultacji z Kingą Grochal. A więc o co dokładnie chodzi? Mówimy tu o czterdziestominutowej indywidualnej konsultacji przez internet. Jej główny cel jest prosty – dać jasność i pomóc stworzyć konkretny plan działania osobom, które myślą o roli wirtualnej asystentki. Co bardzo ciekawe, format tej konsultacji jest elastyczny. Oprócz takiej standardowej rozmowy wideo jest też opcja na czacie. A to jest idealne rozwiązanie dla osób bardzo zajętych albo po prostu tych, które czują się trochę nieśmiało przed kamerą.
Przejdźmy teraz do najważniejszej części. Jakie są realne korzyści z takiej konsultacji? Co tak naprawdę można zyskać, inwestując te czterdzieści minut? Przede wszystkim taka konsultacja pomaga zrobić porządek w głowie i stworzyć konkretny plan. Zaczyna się od weryfikacji tego, co się już ma, jakie doświadczenie. Potem jest identyfikacja tych najmocniejszych stron, a na końcu stworzenie prostego, wykonalnego planu pierwszych kroków. Dzięki temu ten cały start wydaje się o wiele, wiele mniej przytłaczający. To pokazuje, że korzyści jest całe spektrum. Nie chodzi tylko o plan działania, ale też o wsparcie emocjonalne, o spokój i motywację. Taka rozmowa pomaga też nauczyć się, jak mówić o swoich atutach, rozwiewa wątpliwości i działa jak taki mini-audyt dotychczasowej ścieżki. A ten emocjonalny aspekt całej usługi chyba najlepiej podsumowuje to jedno zdanie. Poczujesz, że nie jesteś sama i że zmiana jest możliwa. I o to w tym wszystkim chodzi. O to poczucie, że nikt nie jest w tym osamotniony, a realna zmiana jest naprawdę na wyciągnięcie ręki. Dobra, to na koniec spójrzmy na praktyczne szczegóły, czyli ile to wszystko kosztuje i co dokładnie jest wliczone w cenę. Cena jest jasno określona. To trzydzieści dziewięć złotych. Warto tu zaznaczyć, że jest to specjalna, promocyjna cena, która obejmuje tylko pierwszych piętnaście konsultacji. A żeby zobrazować, o jakiej inwestycji mówimy, można użyć takiej świetnej analogii. Koszt tej konsultacji jest porównywalny z ceną dyniowego latte i ciastka w kawiarni. To doskonale pokazuje, jak niska jest bariera wejścia przy potencjalnie ogromnym zwrocie z tej małej inwestycji. Ale to nie wszystko. Przewidziano też dodatkowy bonus. Po zakończeniu spotkania każda osoba otrzymuje cyfrowy produkt niespodziankę, co jest taką miłą wartością dodaną. I zakończmy to omówienie nie podsumowaniem, ale właśnie tym pytaniem. Pytaniem, które zostawia z taką refleksją i motywacją. Co, jeśli ten jeden mały krok, ta jedna czterdziestominutowa rozmowa okaże się początkiem wielkiej, pozytywnej zmiany w życiu zawodowym?